Pierwsza randka po Spencerze. Dziewczyno, ale się denerwuję.
Ja też. A no właśnie, słuchaj, jak ty go wyrwałaś?
Na spojrzenie, moja droga.
Jak to spojrzenie? Niezłe, muszę kiedyś spróbować.
<laughs> Ale jak to, ty tego nie masz?
Nie, ja mam śmiech. <laughs> Przestań.
Ty, ale dobre.
No wiem, wiem.
O kurczę, to on. Wiesz co? Miałaś jednak rację. Jest dobrze, życie toczy się dalej.
Właśnie. Papa, Spencerku.
Cześć.
No i witamy z powrotem.
Moja przyjaciółka Ivy, Ivy to jest Zak.
Cześć, miło mi.
Mnie również, chociaż czuję, jakbym cię pół życia znała.
Ty, to było bardzo miłe, wiesz?
Czyżby? No nic, to ja się zbieram. Ale najpierw, słuchaj, chodź na chwilę do kuchni, wiesz, nasze czułe pożegnanie.
A nie możemy po prostu...
Do kuchni powiedziałam, poza kuchnią nie będzie już takie czułe.
Ej, co ty odstawiasz?
Zak wygląda dokładnie jak Spencer.
Co? Oszalałaś, nieprawda.
Ja sama oszalałaś. Identyczni są.
Nie zauważyłam.
Ty chyba wiesz, co to znaczy, co? Ciągle kochasz Spencerka.
Nieprawda, daj mi spokój, nie kocham go, rozumiesz? Nie kocham.
Okej, udawaj sobie ile chcesz. Ja tylko mówię to chore.
Wiesz, co ci powiem? Wielkie dzięki za takie czułe pożegnanie.
O!
Pożegnaj się z Ivy.
Cześć, Ivy.
Papa. Papa, miłej zabawy.
To co porobimy? Zamówimy pizzę, obejrzymy coś.
Ty wiesz co, może się poprzebieramy.
Poprzebieramy? Albo...
Bo wyobraź sobie, to by było super fajne, gdybyśmy powyglądali sobie inaczej niż wyglądamy. Chodź, ty pierwszy.